Szanowni Państwo, data pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na stałe brutalnie weszła do historii Polski, ale również i naszej gminy. To tutaj ofiarnie bronili granic funkcjonariusze Straży Granicznej, żołnierze Wojska Polskiego. Tutaj niestety również niektórzy z nich polegli. Są pochowani na naszym praszkowskim cmentarzu. Szanowni Państwo, serdecznie Państwa w imieniu Pana Burmistrza Gminy Praszka zapraszamy na obchody pierwszego września na naszym praszkowskim rynku o godzinie siedemnastej. Postarajmy się w miarę naszych możliwości uczcić ten dzień, a także oddać hołd pochowanym na naszym cmentarzu żołnierzom i funkcjonariuszom Straży Granicznej, Policji Państwowej. Więcej szczegółów na plakacie. Zapraszamy.